Misiek i gramy w... nie wiem co. <laughs> Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem yy, i no łapeczka go w górę i dzisiejszy ym, challenge to trzy łapki w górę. Uh, nie, to jest tak smutne. <laughs> Jestem najlepszym impostorem na świecie. A, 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 a. Oczywiście reklama musi być i nie widzę tego, bo, bo mi cały czas znika i w ogóle i to jest wkurzające i co? Co ja ze mną? Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, gościu, zabijam cię. Jestem impostor the sus. Ciap. Ciap. Impostor the sus. To znaczy, co ja robię? Co ja robię? Naprawdę. Nie. Nie wiem, co. Nawet nie wiem, co to znaczy. Chyba. A wuziu. Co ja robię, a wuziu? Bardzo dziwny ten odcinek będzie. Bardzo. O, fajny gościu, tak ładnie wygląda. Ale i tak go zabiję bez żadnego problemu. Ci, wcisk, wcisk. Jestem najlepszym Among Usem na świecie. No i nie mogę tego znaleźć, choć nawet i nie chcę. Oczywiście muszę wychodzić z tej, no... Fajna gra. Bardzo fajna. Ha, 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 impost... Co to jest za Among Us? Co jest? O, ha, ha, a i tak się zniszczę. Nie. To jest takie smutne. Jestem... Co? Nie rozumiem. Stegowany, tak. Steg... Lord Vader taki. Ha, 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 ha. Jestem najlepszy. Ha, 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 ha. Jestem najlepszym impostorem na świecie. Świecie. Najlepszy impostor na świecie.
Ciun, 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 co? Nie rozumiem. Głupol. Bum. Dobra, ja w to nie będę grał, w to dziadostwo. Bo to jest stuprocentowe dziadostwo. Co to jest? Nie! Ale trochę dziwne w tej grze. Dlaczego posądzają mnie jako impostora? Wszystkie Among Usy. No nie no, nie da się do niego podejść. Nie da się do niego podejść. Ta gra jest niewykonalna. Ja no wykona... O! Nie no. No wreszcie da się. Ja, a, jestem najlepszym impostorem. Co jest? Tu się nie da wejść. A tu się da. Haha. Jestem niezniszczalny. No znaczy jestem najlepszym impostorem na świecie. O. Okej, zabijamy tego. Ty... A nie! To zabija. A w ogóle dlaczego ja? Sam nawet nie zauważyłem. Ale paraliżyków nie ma w Among Usie. Haha. Gdzieś ja chciałem... Ha, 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 jestem najlepszym impostorem. Adopti. No co? Nie da się. Dobra, za chwilę się widzimy oczywiście. Oj! <laughs> Co to jest? Aha, mango. No to, to ja rozumiem. Nie no, nie. Wcale tego nie zainstalowałem, wcale, że nie. No halo, nie da się. Czyli mam zabić impostora. Dziwne, naprawdę dziwne. To jest najdziwniejsza rzecz na świecie. Chyba nie było dziwniejszej rzeczy na świecie. O nie, dwa Among Usy. A i tak bez problemu cię zabiję i drugiego. I nie. Jestem najlepszym impostorem na świecie.
Ciap! Ha, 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 ha. Co to jest? Nie wiem. Bum. Bum. Tak to się robi, widzowie. Tak to się robi, tak. Widzę, że coraz więcej widzów mam. W ogóle.
Oh my god, there's so many guys. How
A, a nie w to! Ale mi się to poplątało, bo to takie... Nie wiem, jakie. Podobne do siebie właśnie. Proszę nie odwracaj się, bo ja cię będę musiał zabić. <laughs> Już bym się prawie sparaliżował. Nara, gościu. Ta, ze mną się nie igra. Choć ten Among Us trochę dziwnie wygląda. Naprawdę dziwnie, naprawdę dziwnie, naprawdę dziwnie. Co jest? Co ja robię ze swoim życiem, naprawdę. Stuprocentowe to. A dlaczego różowy ten gościu jest? Dziwne. Pikachu. O. Co to jest? Dlaczego on się trzęsie? Dobra, dziwne. Dlaczego on się trząsł? To jest bardzo dziwne. Kamera jakaś dziados. Co? Dziados? Nie rozumiem. Ciao! Jeszcze jeden człowiek. Chodzę do Wenta. Okej. Mm. Nie da się tam. Halo. Nie da się. Ciap. Nie wziąłem kluczyka. To smutne. Oczywiście to mi y, zostawcie subskrypcję, y, bo ja tu chcę już piętnaście subskrybentów. To znaczy prosiłbym. Nie będę taki niegrzeczny. Prosiłbym. Nie!
Dobra, to będzie już ostatnia runda. No co jest z tym, gościu? Musisz tu dawać iść, no to musisz procent jakieś. Dobra. Nie, co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? W ogóle dlaczego ten malutki Amongasik yy, lewituje na mnie? Na, na, lewituje na mnie. Co? Nie rozumiem. Lewituje na mnie. No co musisz się odwracać, Januszu? No, no, no. Co? I tak, że nie przejdę tego levela, bo to nie wiem. Ha, wreszcie. Ciekawe, czy oni mogą reportować. Bum. Nie, co ja? Boże. Nie patrzę. Nie patrzę, widzowie. Dobra, muszę to przejść. Muszę to przejść. Dobra, trochę się bardzo wkurzyłem. No wreszcie, no. Co to jest? A Buziu? Co? A Buziu? Nie! Dobra, nie da się. Dobra, dziękuję za oglądanie. Cześć.